Grzegorz, na początek chciałbym Cię spytać, jak Ci mija ten okres przerwy między sezonami, bo chyba widać to też, że odpoczywasz aktywnie.
No jak przed każdym sezonem, gdzie mamy ten plan rozpisany indywidualnie, staram się realizować jak najwięcej z tego planu, no ale też pogoda sprzyja do tego, żeby korzystać z tego słońca i też trochę z odpoczynku między sezonami.
Czyli o formę kapitana absolutnie nie musimy się martwić.
Myślę, że nie. No, jakby tamten sezon pokazał i poprzednie, że to przygotowanie indywidualne nie jest najgorszym rozwiązaniem. Myślę, że każdy z zawodników wie, że musi się dobrze przygotować. Jesteśmy odpowiedzialni, więc nie jestem jakby, albo nie trzeba się o to martwić, bo sam też się nie martwię. Wiem i znam już na tyle swoje ciało, że wiem, co mam zrobić w tym okresie.
To właśnie jakbyś mógł zdradzić, jak wygląda Twoja dzienna rutyna teraz?
Wiadomo, że jakby schodzimy trochę z obciążeń niż z takich, co są w trakcie sezonu, więc to wygląda trochę inaczej. Staram się dużo robić takiego tlenu, czyli biegi, jazda na rowerze, też aktywnie spędzać z dziećmi ten czas, żeby, żeby też to sprawiało przyjemność. Do tego siłownia, no wiadomo, jakby podstawy, które są zawsze przed sezonem.
Te przygotowania do sezonu będą nieco inne w tym roku, bo wcześniej zaczynamy meczami Ligi Mistrzów. Jak Twoim zdaniem będą, będzie wyglądać ten okres przygotowań do, do tych ważnych meczów w, tej, w tych prestiżowych rozgrywkach?
Tam jest bodajże tylko dwa tygodnie różnicy między pierwszym meczem ligowym a Ligą Mistrzów, więc nie uważam, że one się aż na tyle z, zmienią. Będzie na pewno to bardzo intensywny miesiąc, gdzie trener będzie chciał jak najwięcej z nas wydobyć. My też będziemy jakby mieli tą dodatkową motywację do tej Ligi Mistrzów, żeby dawać z siebie wszystko, więc myślę, że same jednostki niewiele się zmienią.
Jak ocenisz naszych rywali w grupie Ligi Mistrzów?
No, bardzo dobre drużyny. Tylko się cieszę, że możemy przeciwko takim drużynom zagrać, także no, ja jestem pełen nadziei i też jakby takiego optymizmu w to, że pokażemy dobry hokej.
Dziękuję Ci bardzo.